Komunikacji uczymy się od pierwszych dni życia. Z czasem stajemy się jej coraz bardziej biegli i zaczynamy rozumieć, że oprócz słów liczą się bardziej delikatniejsze i dyskretne elementy komunikatów. Jak na przykład postawa ciała, mimika, gesty i ton głosu. Dlatego ważne jest opanowanie komunikacji w taki sposób, by odpowiednio go stosować na przykład w pracy terapeuty zajęciowego, by w prosty i dosadny sposób komunikować się z naszymi pacjentami. Pokażę wam przykład, w jaki sposób można się źle komunikować z osobą, zadając nieodpowiednie pytanie.
Kochanie, idę na siłownię.
No pewnie. A mnie już nigdzie nie zabierasz.
A chciałabyś iść ze mną?
Na siłownię? Uważasz, że jestem za gruba?
Nie, to nieprawda.
Kłamię.
Nie, uspokój się.
Teraz sugerujesz, że jestem histeryczką.
Wiesz, że nie o to chodzi.
To o co?
To czym jest komunikacja? Te pytanie zadam panu psychologowi. Halo, halo, słyszy mnie pan? Tak, tak, oczywiście. Co do komunikacji. Psychologia po dziś dzień nie ustaliła jednej konkretnej definicji komunikacji. Złożoność procesów komunikacji, a także mnogość teorii opracowanych przez różnych autorów sprawiają, że osoba chcąca zgłębić tematy komunikacji natrafia na co najmniej kilkanaście różnych, często bardziej rozbudowanych definicji. Najprościej jednak będzie przyjąć, że komunikacja jest procesem, w ramach którego człowiek wykorzystuje słowa, znaki, dźwięki i gesty do przekazywania swoich myśli, emocji i przekonań innym ludziom. Komunikację dzielimy na dwie kategorie, prawda? No tak, dzielimy ją na komunikację werbalną i niewerbalną. To w takim razie czym jest komunikacja werbalna? Komunikacja werbalna to proces porozumiewania się za pomocą języka, czyli komunikacja ustna. Każdy język zawiera swój system znaczeń, a także reguły gramatyczne określające zasady budowy wypowiedzi. Jednak komunikacji werbalnej, niezależnie od języka, dalej będzie chodzić o wypowiedź ustną, czyli rozmowę. W komunikacji werbalnej musi istnieć osoba mówiąca, czyli nadawca, oraz słuchająca, czyli odbiorca. W zależności tego, czy odbiorca, czy nadawca komunikują się twarzą w twarz, czy za pomocą środków przekazu, na przykład przez rozmowę telefoniczną. Komunikację werbalną można podzielić na bezpośrednią i pośrednią. Ważny jest także charakter prowadzonej komunikacji, na przykład formalny, czyli rozmowę kwalifikacyjną, rozmowę szefem bądź w urzędzie, oraz nieformalny, czyli tą, którą się porozumiewamy na co dzień. Mowa werbalna jest potężnym narzędziem, która pozwala zrobić na innych dobre wrażenie i wpłynąć na ich decyzje. Na ten fakt zwracali już starożytni filozofowie, nauczając erudykcji i retoryki. A komunikacja niewerbalna? Doskonałą definicję komunikacji niewerbalnej sformułował amerykański językoznawca Edward Sapir. Mówi ona, że komunikacja niewerbalna to wyszukany sekretny kod, który nie jest nigdzie spisany, a przez każdego rozumiany. Mowa niewerbalna, czyli porozumiewanie się bez słów, pozwala nadawcy komunikatu na wyrażanie swoich stanów emocjonalnych, intencji, oczekiwań, a także postaw i przekazywanie innych ważnych informacji o sobie, np. o statusie społecznym, zamożności i wykształceniu. Jej celem jest także wzmacnianie komunikatów słownych oraz zastępowanie ich w sytuacjach, gdy komunikacja werbalna jest niemożliwa. Przykładem jest język migowy. Komunikacja niewerbalna nie bez powodu często jest nazywana mową ciała. Wyczytałem, że komunikację werbalną dzielimy na elementy. Jakie to są? No tak, mimika, na przykład uśmiech, zmarszczenie brwi, gesty czy pantomimika, wymachiwanie rękami, poprawianie okularów, pokazywanie kciuka jako znaku ok. Proksemimika, czyli rozmieszczenie rozmówców, czy nawet dystans między nimi. Czynniki paralingwistyczne, na przykład ton głosu, tempo wypowiedzi, przerwy w mówieniu. Wygląd, tak jak ubrania, bądź makijaż, ale ja go nie mam. Stany fizjologiczne, czyli rumieńce, bądź zapach. Postawa ciała, na przykład wyprostowana sylwetka, bądź głowa uniesiona do góry. Wygląd oczu, chodzi o kontakt wzrokowy, ruch oczu.
O kurczę, jest ich naprawdę dużo!
No tak jak widzicie, mowa niewerbalna dostarcza ogromnej ilości informacji na temat nadawcy komunikatu. Z tego powodu bardzo ważna jest świadomość tego, w jaki sposób zachowuje się nasze ciało w relacjach z innymi ludźmi. A także czy nasza mowa ciała jest spójna z tym, co mówimy. To teraz zadam pytanie. Która komunikacja odgrywa większą rolę? Która i dlaczego? A. Komunikacja werbalna. B. Komunikacja niewerbalna. Czekam na odpowiedź klasy. To teraz niech pan psycholog odpowie. Najprostszą odpowiedzią na to pytanie jest to, że ważniejszą komunikacją jest komunikacja niewerbalna. Psycholog Albert Mehrabian stwierdził, że 93% emocjonalnego oddziaływania komunikatów pochodzi ze źródeł niewerbalnych, zaś tylko 7% z werbalnych. To w jaki sposób powinniśmy rozmawiać z pacjentami w zawodzie terapeuty zajęciowego? W sposób prosty, mówiąc łatwo jak i zwięźle, to co chcemy im przekazać. Dlatego warto wiedzieć, dlaczego omawiamy temat komunikacji werbalnej i niewerbalnej. Dziękuję, że mogłem się wypowiedzieć. Z tej strony psycholog Dawid Krupa. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam, na czym polega komunikacja werbalna i niewerbalna. Jest to dość złożony temat, o którym można gadać godzinami, a ja Wam go chciałem wytłumaczyć najprościej jak się da. Mam nadzieję, że film Wam się podoba.